Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Niepokalana. Moi drodzy, przyjechaliśmy, z, tak jak już profesor wspomniał, drogi nasz profesor, z Opola, z Kędzierzyna-Koźla i z Tarnowa Opolskiego. Byliśmy też na majowym kongresie tu pośród Was, także nadzieje, które się wzbudziły w naszych sercach, jeśli chodzi tutaj o konsolidację, powiedzmy, tych sił no, zdrowych, patriotycznych, ludzi naprawdę dobrej woli, wspaniałych, którzy troszczą się o Polskę autentycznie i boleją nad tym, wręcz cierpią z powodu tych wszystkich wydarzeń, które tak wyniszczają naszą ojczyznę. Parę zdań tylko, powiedzmy, wspomnę te osoby kochane, które tutaj mówiły o intronizacji, łącznie z siostrą kochaną. Moi drodzy, chyba wszyscy tu na tej sali zdajemy sobie sprawę, że intronizacja jest niejako tym gwarantem i, i tym kamieniem węgielnym, które zapewni narodowi polskiemu prawdziwe wzbudzenie się do życia w Bogu i prawdziwe, powiem, no, nawrócenie i, i życie zgodne z wolą Bożą. I wtedy naród będzie autentycznie mocny i nie do zniszczenia. Ale musi dokonać się intronizacja w sensie narodowym. Ja będąc radnym w kadencji dziewięć osiem dwa tysiące cztery, tak dziwnie, bo to jest półtora kadencji, zaofiarowaliśmy właśnie Chrystusowi Królowi naszą gminę Tarnów Opolski, która jest w diecezji Opole. dziesięć i pół tysiąca mieszkańców. Uroczyste zawierzenie pod panowanie Chrystusa Króla, ofiarowanie Najświętszemu Sercu. Przeżywamy corocznie uroczyste msze, ponawiamy ten akt. Jest to też taki ewenement, przynajmniej w tamtych latach, kiedy dochodziło do takich, powiedzmy, zawierzeń. I moi kochani, jeszcze raz wracam do tej intronizacji, już zupełnie króciutko. Sam Pan Jezus powiedział Rozalce Celakównie w, w swoich objawieniach, że po tej intronizacji, mam tutaj na uwadze tej prawdziwej, tej narodowej, która spełni wszystkie warunki, jakie Pan Jezus objawił słudze Bożej Rozalii Celakównie. Po tej intronizacji udaremni wysiłki wrogów wewnętrznych i zewnętrznych. To chciałem tylko dodać do tych moich przedmówców drogich o ten, ten, ten jeden akcent. Udaremni wysiłki wrogów wewnętrznych i zewnętrznych. Jeśli tej gwarancji nie będziemy mieli, nasze wysiłki z naszymi gołymi rękami, moi drodzy, choćby najszczersze, zawsze się rozbiją. Zło jest tak potworne, tak zorganizowane, tak podłe i o takich rozmiarach, że my po ludzku nigdy go nie pokonamy. Dlatego tutaj, moi kochani, patrząc też na moje życie polityczne, gdzie byłem tu i ówdzie, i radnym i tak dalej, zapłaciłem za tą intronizację dwuletnim procesem sądowym, który no skończył się no Adwokat mój powiedział, że to jest śmierć cywilna. Nie będę się tu skarżył, bo tu każdy z nas został dotknięty różnymi sposobami cierpień i uderzeń za te szlachetne działania. Także to jest dla nas chleb powszedni i na to też musimy być w przyszłości przygotowani. I po tych wszystkich latach, kochani moi, po prostu patrząc na Maryję, dziś mamy sobotę, to jest jej dzień, wiemy doskonale, i to jest obietnica nawet wręcz Boga Ojca, jest to w spuściźnie kardynała nawet Hlonda, że przyjdą czasy takie, że Bóg złoży w ręce Maryi wszechmoc swoją. W ręce Maryi wszechmoc swoją. To jest niesamowite, moi kochani. Więc yy, powiem, wszelkie nasze działania, wszelkie wysiłki muszą iść w kierunku Niepokalanej. Jej wszystko trzeba zawierzyć na wzór prymasa tysiąclecia. Wszystko postawiłem na Maryję. Cała spuścizna nauczania Ojca Świętego niewyczerpana, dwadzieścia siedem lat mówienia. Musimy ją do serca sobie mocno wziąć i tak iść, jak on nam kazał. Tam jest wszystko powiedziane, tylko to spełnić. No i wspomnę jeszcze Ojca Maksymiliana Świętego, który nie robił jednego kroku bez Niepokalanej. Wszystko zawierzył Maryi. I to jest ta droga, moi kochani, którą musimy sobie obrać, bo ta droga wstawiennictwa Maryi utoruje nam drogę do intronizacji. Myślę, że to jest taka logiczna kolejność i tak zapewne będzie, bo w Fatimie Mateńka zapowiedziała swój triumf Niepokalanego Serca, więc my w to nie możemy wątpić. Bo jak w to będziemy wątpić, to idziemy donikąd. Moi kochani, kończę już tą figureczkę, którą widzicie, nieco mniejszą, również z Fatimy. Zakupiliśmy w prezencie od naszego, powiem, no, obozu Tarnów, Opolski, Opole, Kędzierzy-Koźle tutaj i chcę ją teraz wręczyć naszemu kochanemu panu profesorowi, bo po prostu boimy się o niego, ale w, w sensie słusznym takim. Jeśli Matka Boża pójdzie przed nim, wszystko, powiem, storpeduje, bo mocą Niepokalanej. Droga Jego niech będzie tą drogą, jak nauczał, jeszcze raz się powtórzę, prymas tysiąclecia Jan Paweł drugi, Sługa Boży i Ojciec Święty Maksymilian.